Siemanko ziomeczki, w dzisiejszym odcinku pokażę wam moje podanie na Jungle SMP. Ok, a więc zacznijmy od tego, że chciałbym zagrać na serwerze z takimi youtuberami jak Nieuczesana albo Wpadka. Kolejnym powodem jest to, że tytuł tego serwera to jest Jungle SMP. Ja na przykład lubię bardzo dżunglę. Mam nawet taką skina jak w dżungli. Mam takie zwierzę, które żyje w dżungli. Więc myślę, że będę się właśnie nadawał i że właśnie od zawsze lubiłem to dżunglę. I dlatego możecie mnie przyjąć, bo ja bardzo lubię dżunglę. Tak. I myślę, że to w sumie tyle z tego podania. A jeszcze zapomniałem powiedzieć, że sponsorem dzisiejszego odcinka jest Opera GX. Jest to właśnie opera dla graczy takich jak ja. Jest właśnie fajna, bo możecie na przykład YouTube'a na niej obejrzeć albo korzystać z internetu. To jest taki Google Chrome, tylko trochę lepszy, bo się świeci. I tyle.